Dobry wieczór, dzień dobry. <clears throat> Witam na moim kanale i zapraszam na czytanie miesięczne na wrzesień 2022 dla raka. Drodzy Państwo, serdecznie Was przepraszam za opóźnienie, ale jestem. Czytanie będzie na czas. Rak. Wrzesień 2022. Rak. Rak. No tutaj jakieś w tle macie, chcecie w coś nowego wejść. Rak. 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 Wrzesień 2022. Dobrze, raczku. Co przed tobą? To ciekawe, drogie raczki, bo przed wami jest jakieś rozliczenie. Będziecie wezwani, żeby się jakby z czegoś wytłumaczyć i mam wrażenie, że to nie będzie wam dawało spokoju, bo zostaliście albo wplątani w jakąś sytuację bardzo niejasną przez ludzi, którzy troszeczkę być może manipulują waszą wolą, waszymi okolicznościami życiowymi i <clears throat> przyjdzie moment, gdzie trzeba będzie jakby jasno określić, jak wygląda wasza sytuacja i szczerze mówiąc, wy będziecie troszeczkę zdezorientowani, bo nie będziecie wiedzieli, jak postąpić. Natomiast to będzie jakby te okoliczności będą związane z waszymi planami co do waszego rozwoju i tego, co jest związane z waszym życiem materialnym i finansami. No, <clears throat> jest tutaj niejasna sytuacja. Jest ktoś, kto jakby troszeczkę manipuluje sytuacją i wy macie świadomość, że ten ktoś to robi. Macie świadomość, że sytuacja jest z tą osobą niejasna. Wiecie, że ona dokonuje czegoś, co nie jest zgodne z waszą wolą.
I będziecie się troszeczkę bić z myślami, co w tej sytuacji zrobić. I szczerze mówiąc, trzeba będzie się z tej sytuacji wytłumaczyć. Będziecie się czuli tak, że a czy ten ruch, czy ten ruch, nie wiadomo jaki będzie lepszy. I to nie jest sytuacja, w której ja Wam mogę powiedzieć, jak dokładnie będziecie mogli postąpić. Jedyne co, na czym się powinniście skupić, to to, żeby rozważyć ten wasz przyszły projekt, albo to jakby to, bo to chodzi o wasze finanse i o waszą ścieżkę zawodową. Jakby chcecie sięgnąć po coś nowego i być może ta sytuacja będzie wymagała od was tego, żebyście po prostu podjęli to nowe wyzwanie. Być może okoliczności się dla was zmienią i będziecie musieli sięgnąć po to nowe. <clears throat> Natomiast tu trzeba będzie się jakby z tym rozliczyć. Te wpływy będą takie dosyć mocno widoczne <clears throat> i niejasne. I być może będzie tak, że lepiej będzie sięgnąć, być może po coś nowego. Być może zrezygnować z czegoś, czego się trzymacie, ale to będzie powiązane z jakąś taką silną, z jakimś silnym wpływem kogoś, kto ma władzę. I wy z tej sytuacji to tak będziecie mieli ciężko wyjść, bo to tak jakbyście walczyli z silniejszym wrogiem w tej sytuacji. I wy tak sobie staniecie przed sobą i będziecie się zastanawiać, czego ja tak naprawdę chcę i czego ja tak naprawdę w tej sytuacji potrzebuję. I być może dojdziecie do takiego wniosku, lepiej zacząć coś nowego, lepiej podjąć jakieś nowe zadanie, nowe okoliczności, wejść w nowe okoliczności, niż jakby babrać się w tym, co macie świadomość, że jest manipulowane. Szczerze mówiąc, tutaj wynik jest taki, że może Wam doradzić jakaś bardzo taka rzeczowa kobieta bądź adwokat, prawnik, sędzia. W tej sytuacji może Wam bardzo dobrze doradzić, bo ta sytuacja jest naprawdę dosyć iluzoryczna i nawet jeżeli będziecie się chcieli silnie w to wplątać, to ta sytuacja nie jest dla Was korzystna. Po prostu ta stara sytuacja nie jest dla Was korzystna i o ile będziecie próbowali też wejść w coś nowego, to też ostrożnie ją badajcie, tą sytuację. Dokładnie ją przemyślcie, dlatego że jakiekolwiek propozycje, <clears throat> jakiekolwiek nowe okoliczności na pierwszy rzut oka wydają się być może bardzo atrakcyjne, ale takie nie są. Więc doradzajcie się kogoś, kto jest dla Was autorytetem, ktoś, kto posiada wiedzę, ktoś, kto posiada doświadczenie w tym zakresie. Sięgnijcie po poradę, zanim w cokolwiek nowego się będziecie chcieli, że tak powiem, wplątać. To, co stare, jest manipulowane przez kogoś Więc nie daje wam to spokoju. A wy czujecie, że to już jest przyszedł moment rozliczenia, coś z tym trzeba zrobić i jest jakby na horyzoncie, jakby chcecie wejść w coś nowego, natomiast mówię, być może nawet macie z tego świadomość, że to jest lepsze, ale ono tylko tak wygląda. Więc zanim tak na amen się w to wplączecie, to doradzajcie się. Adwokat, prawnik, doradca, doradca podatkowy, czy jakikolwiek inny doradca, ktoś, kto w tym zakresie ma doświadczenie, niech on to sprawdzi, niech on to przejrzy, zanim wy dokonacie takiego wyboru. Bo to jest jakaś iluzja, jest jakaś sytuacja iluzoryczna nawet jeżeli chodzi o ten nowy projekt, do którego wy tak naprawdę dopiero o nim myślicie. I myślicie o nim w takich dosyć dużych superlatywach, myślicie, że to jest jeszcze lepsze rozwiązanie, natomiast w tym momencie w czasie, to jest wokół tego stworzona atmosfera idealności, natomiast jeżeli wejdziecie bez przemyślenia w to, to to pęknie, rozsypie się i okaże się, że wtopiliście. Więc lepiej, zanim wplączecie się w coś nowego, a trzeba będzie wejść w coś nowego, niech to przejrzy ktoś, kto ma doświadczenie w tym temacie, zanim cokolwiek zrobicie. Być może trzeba będzie dokonać jakichś zmian pisemnych, formalnych, żebyście mogli siebie ochronić. Jeżeli to zrobicie, wszystko będzie w porządku. Ale jeżeli tego nie zrobicie, to możecie wtopić. Możecie tutaj wtopić. To jest <clears throat> tutaj macie dwie sytuacje tak naprawdę. Dwie sytuacje. Jedna, która już nie pracuje i wiecie, że ona już nie pracuje. Wiecie, że ktoś bardzo mocno w jakimś tam zakresie czymś manipuluje. Wy w zasadzie siadając wieczorem w domu, czy już leżąc w łóżku, myśląc o tym, wy zdajecie sobie sprawę z tego, że tego konia się nie da przepchnąć. Tu są silniejsi od was. Jest coś, co po prostu jest już na tym etapie, że no macie silnego przeciwnika, macie tego świadomość, wam jakby być może chcecie to dalej przepychać, ale on jest silniejszy, ten przeciwnik, więc nie wiem, czy nie lepiej zrezygnować z czegoś, bo wy będziecie mieli takie poczucie, że tak troszeczkę jesteście w sytuacji, że nie wiadomo jak postąpić. Ten nowy projekt, <laughs> cokolwiek, co się pojawi nowego związanego z finansami, czy nowa praca, czy nowa oferta, czy cokolwiek innego, Może się wydawać dla Was na tym etapie, dlatego że wy myślicie o tym, co już nie pracuje, że to jest takie super wspaniałe i że macie jakieś wyjście z sytuacji, ale tak jak mówię, wy musicie być na tyle rozsądni, bo jakby wszechświat was wezwie do tego, żeby dokonać pewnego rozliczenia tych spraw. Dostaniecie być może jakąś taką informację, wiadomość, ale mówię, bądźcie ostrożni pod tym względem, że będziecie bezpieczni, o ile to skonsultujecie z fachowcem, z kimś, kto ma doświadczenie w tych sprawach i jeżeli on wam doradzi, on wam, nie wiem, zmieni coś w jakichś zapisach, czy nie wiem, wyśle list, czy po prostu dokona jakiejś czynności na waszą korzyść, to ta iluzja pęknie i będziecie bezpieczni. Ale jeżeli ominiecie ten moment konsultacji z kimś doświadczonym, to możecie się wplątać w jakąś sytuację, która początkowo będzie się wydawała idealna, super, najlepszy moment, a później się okaże, że to wszystko pryśnie i wyjdziecie na tym jak Zabłocki na mydle. Więc skonsultujcie to i będzie wszystko w porządku. <clears throat> A tu nie macie co wojować z tym twardym przeciwnikiem, bo ten ktoś ma tyle asów w rękawie, ma takie po prostu znajomości, koneksje, władzę, że tutaj nie wygracie. Nawet jeżeli wy podświadomie pewnie sobie zdajecie z tego sprawę. A co wam ma do przekazania wasz przewodnik duchowy? Rak, wrzesień 2022. Rak, wrzesień 2022. Jakieś wasze emocje się goją i to być może otworzy was na jakieś głębsze odczuwanie różnych spraw. Musicie też umieć uwolnić swój gniew i chodzi o jakieś przebaczenie, które musicie uwolnić z swojego serca i swojej głowy. Może chodzi o to, słuchajcie, właśnie, że wy macie świadomość tego, że nie jesteście w stanie wygrać z tym przeciwnikiem, macie olbrzymi żal, bo wiecie, kim on jest, wiecie, co zrobił, bądź co robi, macie i budujecie w sobie gniew, zwątpienie, złość i musicie to uwolnić. Po prostu musicie to uwolnić. I proście o to Archanioła Uriela, żeby wam pomógł uwolnić się od złości, od żeby uwolnił Was to nieprzebaczenie, ten gniew, bo wtedy będziecie w stanie lepiej zarządzać tym swoim życiem, bo nie będziecie kierowali się własnymi emocjami, tylko rzeczowo do tego podejdziecie. Jeżeli macie świadomość, że jest ktoś silniejszy, kto troszeczkę wam mąci w życiu, to po prostu podejdźcie do tego rzeczowo, bezemocyjnie, skonsultujcie się z prawnikiem, z kimś, kto w tej dziedzinie ma doświadczenie i wygracie. Wygracie spokojem, stabilnością, rozsądkiem, uwalniając ten gniew, bo emocje wam tutaj tylko mogą przeszkodzić, jeżeli się będziecie kierować emocjami albo przypadkiem. Przypadek tutaj też nie jest wskazany. <clears throat> A jaka energia jeszcze będzie wam towarzyszyć w tym miesiącu? Rak, wrzesień 2022. Rak, wrzesień 2022. No tak, tu jest działanie, słuchajcie. Tu jest działanie takie rzeczowe od razu. Jeżeli coś się dzieje, nie siedzę, nie zamartwiam się, nie przeżywam tego, tylko dokonuję takiego chłodnego rozrachunku. Wiem, że coś tutaj nie działa, wiem, że ktoś mi tu przeszkadza, robię to świadomie i z premedytacją. Nie pogrążam się w takim razie w emocjach, tylko idę do przodu, robię to, co trzeba, konsultuję to z tym, kim trzeba, nawet gdybyście mieli wydać na to jakieś pieniądze, bo będziecie się czuli, że być może to będzie, że no, wydając tu pieniądze, być może stracicie. Nie, wy zyskacie. Dlatego, że tutaj przychodzi taki moment rozliczenia, gdzie wy będziecie musieli obrać swoją drogę. Dostaniecie jakąś wiadomość dotyczącą być może tego nowego projektu, ale nie wchodźcie w to, dopóki nie skonsultujecie tego z fachowcem. Ale tu ta energia pokazuje, że wy musicie działać. Wy musicie we wrześniu coś z tym zrobić. Nie możecie pasywnie do tego podchodzić, tylko aktywnie, czyli aktywnie podejść do tego tematu, aktywnie podjąć działanie. Nie myślcie sobie, że to się rozwiąże bez waszej ingerencji samo. Wy będziecie musieli podjąć działania, skuteczne działania, które tą sytuację rozwiążą. Także tutaj będzie wymagana od Was taka energia, siła, determinacja i być może też taka jakaś męska, silna energia, być może wasza, być może kogoś też z zewnątrz, ale wy musicie pokazać, że Że wy też jesteście silni. Być może nie jesteście silni pod tym względem, bo ktoś was przeważa pod względem pieniędzy, koneksji i tak dalej, ale wy możecie wykazać się siłą i determinacją, aby przynajmniej ochronić swoje i wybrać lepszą dla siebie drogę. A możecie to zrobić dzięki konsultacji z kimś, kto ma doświadczenie, kto może was ochronić pismem, decyzją, czymkolwiek. Wy po prostu musicie być sprytni wobec silnego przeciwnika. Tak to wygląda, drogie raczki. Życzę Wam wytrwałości w tym miesiącu i zróbcie wszystko, żeby uchronić się przed tą iluzją, przed którą myślicie, że być może coś jest takie naprawdę wow. To trzeba, wiecie, odkryć jak cebulę najpierw wszystko i zajrzeć, co jest w środku, żeby się nie okazało, że tam jest jakaś kaka. No dobrze, powodzenia, wytrwałości, drogie raczki. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.